Scanner Darkly, film z 2006 roku, jest adaptacją noweli Philipa K. Dicka. Jest wierną adaptacją i moim zdaniem jest to bardzo ważne, bo jest to bardzo personalna nowela i jest to przez to również bardzo personalny film z perspektywy Philipa K. Dicka. Głównym bohaterem tej historii jest Bob Arctor, tajniak pracujący dla biura szeryfa, który inwigiluje jedno z lokalnych środowisk osób uzależnionych od narkotyków, osób handlujących nimi w sytuacji, kiedy przez naród przepływa fala uzależnień i kompletnej dewastacji spowodowanej przez nowy narkotyk, który jest określany jako substancja D, która jest skrajnie uzależniająca w porównaniu do wszystkiego innego, co jest na rynku. Arctor inwigiluje to środowisko, jak już wspomniałem, sam po drodze uzależniając się od tej substancji i sam powoli spadając po spirali, która towarzyszy osobom biorących ten specyfik.